Dzień dobry. No to teraz jeszcze jedna gierka zwana Seaquestem. Jedna z moich ulubionych gier. Poruszamy się żółtą łodzią podwodną, Yellow Submarine. I naszym zadaniem jest złapanie 6 nurków, uratowanie ich, zanim nam się skończy tlen, oksygen. Gierka prosta, ale bardzo, bardzo miodna. Pogram sobie tak chwilkę. No bo cóż, jest super. Fajnie się strzela. Tutaj są łodzie torpedowe, które nam chcą, podwodne, które chcą nas rozwalić. A my mamy złapać tych 5 ziutków. 6. I co? Rundy są coraz trudniejsze. I co chyba 10 tysięcy punktów otrzymuje się nowe życie. Ryby poruszają się coraz szybciej. I trzeba uważać na wszystko. Tutaj na górze też jest łódka patrolowa. I nie wolno się z nią zderzyć w ogóle. Trzeba uważać. Można sobie doładować tlen, ale się wtedy traci się jednego człowieczka. Taki jest po prostu koszt. Mechanika no jest taka, a nie inna, ale dobra. I teraz tutaj. Ok, i mamy kolejną łódkę. Hop. I po kolei zabieramy wszystko. Wszystkich. I taki protip najlepiej tutaj za łódką. Wszystko porusza się coraz szybciej. I trudność tej gry właśnie tak sobie wzrasta. Rybki też trudniej zaatakować. Nagrałem to na tym moim Rambo naprawdę długo. Tutaj trzeba uważać. No nie udało się, aj.
No widzicie, jest coraz trudniej. Dobra, co zrobię? Giera jest bardzo miodna. Trzeba na wszystkich uważać, bo to kurde. Sami widzicie, że jest ciężko. Tym razem co? Pojedyncze, dobra. Z pojedynczym jest jeszcze ok. Ale sami widzicie, że tutaj no zaczyna się robić chaos. One też zaczynają spieprzać. Kurde. O, ledwo, aj. No cholera. Cholerny świat. Ale mamy dużo tych łodzi podwodnych, ale potem zobaczycie, że to kurde chaos. W każdym razie palce bolą od grania. Aj. No i widzicie, kurde. Huh, ciężko. Bolą paluchy. No ale to jest taka gra właśnie. Chaos, kontrolowany chaos. Albo może niekontrolowany. Tutaj jeszcze poczekam na łódkę. I to jest taki chory wyścig cały czas. O, wrócił. No właśnie.
Aj, kurde. Widzicie. Chaos. Totalny chaos. No nie wezmę. Uff. Jest ciężko. Gra oczywiście nie ma końca, bo po co? I tu jest ograniczenie do 6 tych. Do 6 statków można mieć jednocześnie. 6 żyć. Takie ograniczenie jest. Aj. Huh. Ale muszę przyznać, że jestem w miarę okej. Uff. Tak do 100 tysięcy jakbym doszedł, to byłoby fajnie. Ale ciężko to będzie. Ale widzicie, że już jest ciężko, bardzo ciężko. O Boże. O, ledwo mi się udało przeżyć. Ajajajajaj. Źle zrobiłem. Chaos. I tutaj rybki są już znacznie szybsze niż moja łódka, więc no już nie ma... Uff, jak to zrobić? To jest koszmarnie szybka gra. Ale spoko, już jest dobrze. Aj. Patrzcie, jakie chamstwo.
Ale gra jest bardzo, bardzo miodna. Kurde, spieprzają jak szaleni. To przez to, że one tak uciekają. I sobie człowiek już nie radzi z tym chaosem. Znaczy tak, no, trochę sobie radzi, nie? Ale... Huh. A punktacji nie znam, ale jest okej. Kurde, szkoda. Aj. Kurde, no widzicie, już nawet nie chcą. No uciekają chamy. I tutaj każda teraz każdy nurek to jest po prostu walka. I to taka prosta gierka, nie? A zobaczcie, jaka fajna. I trzeba dużo myśleć i to szybko myśleć. Jak w szachach błyskawicznych. Kurde, ja już jestem ten. Ajajaj, teraz dostanę. No, w każdym razie widzicie, jak jest fajnie. To nie są przelewki, kurde. O, to już po ptokach. No, jeszcze jedno życie dostałem.
Uff. No i prawie koniec. Aj, dobra, starczy. Moje łapy szybkie są, bardzo szybkie. 5 minut i człowiek, ten 10 minut i człowiek już jest taki <laughs> zmęczony. Dobra, dobra gierka. Polecam. Seaquest się nazywa. Na razie.